Negatywne mówienie i myślenie o sobie samym to coś, co bardzo silnie wpływa na naszą podświadomość, na naszą psychikę, ale także na nasze ciało, relacje i całą rzeczywistość człowieka. Jakie niesie skutki to negatywne mówienie i myślenie o sobie? Przede wszystkim programujesz swoją podświadomość na porażkę. Twoja podświadomość nie rozróżnia żartu, ironii czy skromności. Każde powtarzane zdanie traktuje jak prawdę. Gdy człowiek mówi: jestem głupi, nic mi się nie udaje, mam beznadziejne ciało, jego umysł przyjmuje to jako instrukcję i zaczyna działać w zgodzie z tym przekonaniem, sabotując szanse, decyzje i poczucie własnej wartości. To tak, jakbyś już na samym początku skreślała swoje zamierzenia, bo już zaprogramowałaś swoją podświadomość na porażkę. Myśląc i mówiąc o sobie negatywnie, tworzysz wewnętrznego wroga. Negatywny język wobec siebie buduje konflikt wewnętrzny. Zamiast być swoim największym wsparciem, człowiek staje się dla siebie oprawcą. To generuje chroniczny stres, napięcie i lęk, które z czasem prowadzą do wyczerpania emocjonalnego. Mówiąc źle o sobie, zaburzasz swój obraz siebie. Powtarzając negatywne słowa, zaczynamy w nie wierzyć. Tworzy się zniekształcony obraz siebie, zbudowany na mm, emocjonalnych ranach, a nie na faktach. To może prowadzić do depresji, lęków, perfekcjonizmu lub, lub przeciwnie, do bierności, poczucia bezwartościowości. Idąc dalej, mówiąc i myśląc źle o sobie, blokujesz swój rozwój osobisty i duchowy. Kiedy ktoś nie wierzy, że zasługuje na coś dobrego i nie pozwala sobie nawet o tym pomyśleć, to tak jakby nie miał prawa po to sięgnąć.
Wewnętrzny głos mówi: to nie dla mnie. Nie jestem wystarczająco dobra. To tak, jak życie z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Nie da się ruszyć do przodu. Jak to negatywne myślenie i mówienie o sobie wpływa na ciało i zdrowie? Słowa i myśli mają energetyczną jakość. Mówienie do siebie z pogardą może prowadzić do napięć mięśniowych i bólów psychosomatycznych, osłabienia odporności, problemów z wagą, bo zestresowane ciało gromadzi tłuszcz jak tarczę ochronną przed atakiem. Ponadto do chorób autoimmunologicznych. Ciało walczy ze sobą samym, bo sami siebie bombardujemy tym negatywnym myśleniem. I na koniec jeszcze przyciągasz relacje, które to odbijają. Ludzie często spotykają w życiu takie osoby, które odzwierciedlają ich wewnętrzny stosun- stosunek do siebie samych. Jeśli ktoś nie szanuje siebie samego, nieświadomie dopuszcza tych, którzy też nie będą go szanować. A potem czujesz się odrzucony lub niedoceniany, co tylko utwierdza cię w przekonaniu i w tym twoim negatywnym obrazie siebie. Jak zamienić to negatywne mówienie, kiedy przychodzi ci na myśl, ale jestem głupia? Wtedy mówisz, zamieniasz to, skreślam, skreślam słowo głupia i mówię, uczę się. Każdy ma prawo popełniać błędy. Zamiast nienawidzę swojego ciała, możesz powiedzieć, moje ciało nosi moją historię. Pracuję nad jego uzdrowieniem z miłością. Zamiast nic mi nie wychodzi. Każde doświadczenie mnie uczy i idę swoją drogą i w swoim tempie. Nie musisz nikomu nic udowadniać. Nie musisz być taki czy taka, jak ktoś tego od ciebie oczekuje. Idziesz przez życie swoją drogą, ze swoimi doświadczeniami. Twoje ciało, umysł i dusza noszą twoją historię. Nikt tego nie doświadczył tak jak ty.
Przeczytam Ci teraz kilka afirmacji, które mogą pomóc Ci przekształcić to negatywne myślenie na swój temat. I możesz powtarzać sobie na głos albo w ciszy za mną. Kocham i akceptuję siebie dokładnie taką, jaką jestem. Moje słowa mają moc. Wybieram mówić do siebie z miłością. Każdego dnia staję się dla siebie najlepszym przyjacielem. Moje myśli tworzą moją rzeczywistość. Tworzę je świadomie. Zasługuję na szacunek, dobro i miłość, również od siebie samej. Wybaczam sobie dawne błędy. One były częścią mojej drogi. Odpuszczam potrzebę oceniania siebie. Wybieram zrozumienie. Zmieniam głos wewnętrzny w głos czułości i wsparcia. Dziękuję mojej przeszłości, ale teraz wybieram nową opowieść o sobie. Moje ciało zasługuje na miłość, troskę i wdzięczność. Słucham swojego ciała z szacunkiem i zrozumieniem. Każda komórka mojego ciała reaguje na moje dobre słowa. Karmię swoje ciało nie tylko jedzeniem, ale i miłością. Każdego dnia uczę się i rozwijam w swoim tempie. Pozwalam sobie być niedoskonała, bo jestem człowiekiem. Mam w sobie siłę, której jeszcze w pełni nie odkryłam. A moja wartość jest niezależna od ocen innych ludzi.
Właśnie tak. Zapraszam. Rozgość się w mojej przestrzeni. Agnieszka Wróbel. Dotyk Anioła, Świątynia Relaksu.